Dzień dobry Państwu. Nazywam się Grzegorz Kosowski, jestem psychiatrą pracującym na oddziale psychiatrycznym Szpitala Powiatowego w Aleksandrowie Kujawskim oraz na oddziale odwykowym całodobowym Wojewódzkiego Ośrodka Terapii Uzależnień i Współuzależnienia w Toruniu. W odniesieniu do tematu omawianej prezentacji, poza obowiązkowym stażem na oddziale psychiatrii dzieci i młodzieży w trakcie specjalizacji, przez rok również pracowałem w poradni psychiatrycznej dla dzieci i młodzieży. Tematem, który podejmiemy w trakcie tego wykładu, jest depresja dzieci i młodzieży, jej obraz kliniczny i możliwe formy leczenia, w tym farmakoterapia.
Depresja o wczesnym początku, ze względu na wysoki wskaźnik rozpowszechnienia i poważne konsekwencje dla rozwoju, uznawana jest za jeden z najpoważniejszych problemów psychicznych wieku dziecięcego i młodzieńczego. Nie znamy obecnie żadnych obiektywnych markerów choroby, przez co diagnostykę opieramy na ustaleniu objawów, które w przypadku depresji stanowią w większości doznania subiektywne, relacjonowane przez chorego. Depresja jest stanem charakteryzującym się długotrwale obniżonym nastrojem oraz szeregiem innych objawów psychicznych i somatycznych. Zaburzenia depresyjne rozpoczynające się w wieku dziecięcym najczęściej przyjmują postać depresji nawracającej i mają swoją kontynuację w wieku dorosłym. Wśród czynników wpływających na wczesny rozwój depresji wyodrębniono następujące kategorie, czyli czynniki genetyczne, rodzinne, osobowe oraz silny stres. Za główne czynniki ryzyka uznaje się natomiast płeć żeńską, rodzinne obciążenie depresją, obecność objawów subklinicznych, lęk, negatywny styl poznawczy oraz krytyczne doświadczenia życiowe. Obraz kliniczny objawów często różni się od obrazu objawów u dorosłych. Zaburzenia mogą przybierać charakter atypowy. Manifestacja objawów zależy od etapu rozwoju dziecka. Im jest ono młodsze, tym trudniej jest mu określić i opisać opiekunom swój stan emocjonalny. Kilkulatki zgłaszają zwykle niecharakterystyczne objawy, często po prostu mówią lub sygnalizują w inny sposób, że źle się czują i nie potrafią określić, czy takie samopoczucie wynika z dolegliwości cielesnych, czy też cierpienia psychicznego. W tej grupie wiekowej większe znaczenie ma obserwacja zachowań i funkcjonowania dziecka. Właściwa diagnoza bywa zatem problematyczna. Ważnym jest, aby ustalić wszystkie czynniki, które mogą przyczynić się do wystąpienia i utrzymywania się objawów chorobowych, a następnie rozpocząć odpowiednie oddziaływania terapeutyczne. Depresja, rozumiana jako choroba, należy do grupy zaburzeń afektywnych, czyli zaburzeń nastroju. Jej przebieg może mieć dwojaki charakter, może przebiegać ona w sposób przewlekły, ze stałym nasileniem objawów, lub nawracający pod postacią epizodów o łagodnym, umiarkowanym lub ciężkim nasileniu. Objawy depresyjne często towarzyszą innym zaburzeniom psychicznym, np. zaburzeniom lękowym i rozpoznaje się wtedy np. zaburzenia depresyjno-lękowe lub są reakcją na przykre, traumatyczne wydarzenia, np. zaburzenia adaptacyjne o obrazie tzw. reakcji depresyjnej.
Przejdźmy teraz do objawów depresji. W większości przypadków będą one zbieżne z objawami obserwowanymi u dorosłych, jednak te różnice u dzieci postaram się tutaj wyszczególnić. Wśród objawów depresji wyróżniamy smutek, przygnębienie, płaczliwość. U dzieci i nastolatków w odróżnieniu od dorosłych bardzo często dominuje drażliwość, dziecko łatwo wpada w złość lub rozpacz, może demonstrować wrogość wobec otoczenia, zachowuje się w sposób odpychający, zniechęcający do nawiązania kontaktu. Może wystąpić zobojętnienie, apatia, zmniejszenie, a nawet utrata zdolności do przeżywania radości. Dziecko przestaje cieszyć się z rzeczy lub wydarzeń, które wcześniej sprawiały mu radość. Występuje poczucie znudzenia, zniechęcenia, ograniczenie lub zaprzestanie aktywności, które wcześniej były dla dziecka ważne lub przyjemne, np. zabawa, hobby, spotkania z rówieśnikami, a także niechęć do podejmowania codziennych obowiązków lub zupełne ich zaniechanie. Dziecko może na przykład odmówić porannego wstawania, chodzenia do szkoły, wychodzenia z domu, a w skrajnych przypadkach ze swojego pokoju, zaniedbywać higienę osobistą, naukę i tym podobne. Występuje wycofanie się z życia towarzyskiego, ograniczenie kontaktu z rówieśnikami. Może wystąpić również nadmierna reakcja na uwagi oraz krytykę. Dziecko reaguje rozpaczą lub dużą złością, nawet gdy zwróci mu się uwagę w bardzo delikatny sposób i dotyczy ona błahej sprawy. Występuje również tak zwane depresyjne myślenie, czyli takie myśli jak wszystko jest bez sensu i tak nic mi się nie uda. Występuje niska samoocena, nieproporcjonalnie pesymistyczna ocena rzeczywistości, własnych możliwości oraz przyszłości. Występuje poczucie bycia bezużytecznym, niepotrzebnym, nadmierne obwinianie się nawet za te wydarzenia i okoliczności, na które nie ma się wpływu, np. obwinianie się za konflikt między rodzicami. W ciężkich przypadkach depresji mogą również wystąpić objawy psychotyczne, charakteryzujące się nieprawidłowym, zniekształconym przeżywaniem rzeczywistości. I wśród takich objawów wyróżniamy omamy, najczęściej słuchowe, rzadziej wzrokowe i węchowe, oraz urojenia, czyli fałszywe przekonania na temat samego siebie oraz otoczenia. Treść tych objawów najczęściej zgodna jest z depresyjnym nastrojem. Omamy przyjmują wtedy postać głosu krytykującego postępowanie i poczynania chorego, przekonywującego o jego winie, bezużyteczności lub nawet nakazujące mu się okaleczyć lub zabić. Rzadziej obejmują wizję zniszczenia, katastrofy lub zapach śmierci i rozkładu. Urojenia natomiast najczęściej dotyczą winy, grzeszności, oczekiwania na karę, poczucia nadciągającej zagłady, kataklizmu. Objawy psychotyczne w przebiegu depresji u dzieci są rzadkością, natomiast mogą występować u nastolatków. Występuje również uczucie niepokoju, napięcia wewnętrznego, często zaburzeniom depresyjnym towarzyszy lęk, niemal nieustający, o stałym nasileniu, nieokreślony. Dziecko nie jest w stanie wskazać przyczyny lub obiektu wywołującego taki lęk.
Może wystąpić podejmowanie impulsywnych, nieprzemyślanych działań. Mogą wystąpić zachowania ryzykowne, takie jak picie alkoholu, stosowanie innych środków psychoaktywnych, często w celu złagodzenia lęku, napięcia lub smutku. Występują działania autoagresywne, np. samookaleczenia, czyli rozmyślne uszkadzanie swojego ciała przez cięcie się ostrymi przedmiotami, przypalanie zapalniczką, papierosem, drapanie, gryzienie i tym podobne. Rozmyślne zadawanie sobie bólu, zażywanie w nadmiarze leków w celu zatrucia się, ale nie w celu odebrania sobie życia. Mogą występować myśli rezygnacyjne, czyli takie myśli jak życie jest bez sensu, po co ja żyję. Występują fantazje na temat śmierci, co by było, gdybym umarł, innym byłoby lepiej, gdyby mnie nie było. W skrajnych przypadkach dochodzi do pojawienia się myśli samobójczych, czyli rozmyślania, fantazjowania na temat odebrania sobie życia. Następnie tendencje samobójcze, czyli planowanie lub czynienie przygotowań do popełnienia samobójstwa i w skrajnych przypadkach próby samobójcze, czyli podejmowanie bezpośrednich działań mających na celu odebranie sobie życia. W depresji mogą występować również inne, niecharakterystyczne dla depresji objawy oraz problemy takie jak zaburzenia koncentracji i trudności z zapamiętywaniem. Często skutkują one problemami z nauką i pogorszeniem wyników w szkole. Dziecko może opuszczać zajęcia lekcyjne. Może występować pobudzenie psychoruchowe, często wynikające z przeżywanego lęku i napięcia. Dziecko wierci się, nie może się skupić na konkretnej czynności, podejmuje bezwiednie bezcelowe działanie, np. skubie ubranie, zamazuje długopisem kartkę, obgryza paznokcie. Może podejmować różne aktywności w nadmiarze, np. granie na komputerze, oglądanie telewizji. Może dojść do zwiększenia lub zmniejszenia apetytu w efekcie zmiany masy ciała. Występują problemy ze snem, czyli trudności z zasypianiem, wybudzanie się w nocy, budzenie się wcześniej rano oraz nadmierna senność w ciągu dnia. Zaburzenia łaknienia oraz zaburzenia snu są jednak częstsze w przypadku zaburzeń depresyjnych u dorosłych. W grupie dzieci i młodzieży depresja dość często przyjmuje atypowy obraz. Na pierwszy plan wysuwają się wtedy uporczywe dolegliwości somatyczne, bardzo często prowadzące do licznych i dokładnych badań medycznych, w wyniku których nie udaje się znaleźć organicznych przyczyn tych objawów, np. ból brzucha, nudności, wymioty, biegunki, ból głowy, kołatanie serca, duszność, częste zasłabnięcia lub omdlenia. Może występować również moczenie nocne i taki obraz depresji częściej występuje u dzieci. Z drugiej strony może występować również bunt wobec rodziców, szkoły, nieprzestrzeganie zasad, zachowania agresywne i autoagresywne i taki obraz depresji częściej spotyka się u nastolatków.
Na przestrzeni ostatnich dziesięcioleci obserwowany jest wzrost zachorowań na depresję w populacji dzieci i młodzieży. Depresja zajmuje jedno z czołowych miejsc pośród najpowszechniejszych problemów medycznych w tej grupie wiekowej. Szacuje się, że przed ukończeniem 18 roku życia nawet 20% nastolatków zapadnie na dużą depresję, której rozpowszechnienie ocenia się obecnie na 1 do 2% wśród dzieci w okresie przedpokwitaniowym, a wśród adolescentów na 5 do 8%. Ryzyko zachorowania wzrasta wraz z wiekiem i dojrzewaniem płciowym. Zmienia się również rozkład płci. U dzieci MDD występuje w równych proporcjach u obydwu płci, ale od okresu dojrzewania obserwuje się wyższą zachorowalność na depresję wśród dziewczynek. Hipotezy na temat podłoża tej dysproporcji odnoszą się do różnic hormonalnych, neurobiologicznych oraz społeczno-kulturowych w rozwoju obu płci. Jednokrotne zachorowanie we wczesnym okresie życia obciążone jest wysokim ryzykiem nawrotu. Szacuje się, że od 30 do 70% dzieci, które przebyły pierwszy epizod depresji, doświadczy drugiego lub kolejnych jeszcze w okresie dziecięcym, adolescencji lub wieku dorosłym. Rozwój depresji o wczesnym początku zależy od złożonego współdziałania czynników wymienionych wcześniej. Czynnikiem ryzyka jest również występowanie depresji u rodziców, co trzykrotnie zwiększa ryzyko depresji u potomstwa. Poziom dziedziczenia depresji wynosi co najmniej 50%. Ale istotną rolę w powstawaniu depresji odgrywają również czynniki środowiskowe. Zaburzenia afektywne występujące u dzieci i młodzieży rozpoznawane są na podstawie kryteriów diagnostycznych dla osób dorosłych. Nie należy jednak zapominać, że obraz kliniczny zaburzeń nastroju dzieci charakteryzuje się pewnymi specyficznymi symptomami. Objawy depresyjne występujące u dzieci mogą wskazywać nie tylko na rozpoznanie zaburzeń afektywnych, współwystępują również w przebiegu zaburzeń zachowania i emocji, zaburzeń somatogennych czy posttraumatycznych. Same zaburzenia afektywne mogą przybierać postać pojedynczego epizodu dużej depresji, nawracających zaburzeń depresyjnych czy dystymii. Rokowanie w przypadku zaburzeń depresyjnych u dzieci i młodzieży zależy od fazy rozwojowej, nasilenia objawów oraz czasu trwania zaburzenia. Następstwa utrzymywania się nieleczonego zespołu depresyjnego dla ogólnego rozwoju dziecka są tym groźniejsze, im niższy wiek zachorowania. W okresie rozwojowym depresja przybiera często przewlekły i nawracający charakter. Zaobserwowano również tendencję do długiego utrzymywania się niektórych objawów zespołu depresyjnego pomimo poprawy w zakresie nastroju. Wymieniane są tutaj m.in. niepokój, nadmierne zmęczenie, zaburzenia uwagi, trudności z podejmowaniem decyzji, poczucie winy i myśli o śmierci.
Jeśli chodzi o leczenie zaburzeń depresyjnych u dzieci i młodzieży, powinno ono obejmować oddziaływania psychoterapeutyczne, farmakologiczne oraz psychoedukację pacjentów i ich rodzin. Nadrzędnym celem leczenia jest łagodzenie objawów depresji. Niemniej istotne są interwencje ukierunkowane na kształtowanie relacji rówieśniczych, radzenie sobie ze stresem, budowanie pozytywnego obrazu siebie. Należy również pamiętać o leczeniu współistniejących zaburzeń psychicznych oraz nieprawidłowości z zakresu stanu somatycznego. Podstawowymi metodami leczenia są oddziaływania niefarmakologiczne, czyli psychoedukacja oraz psychoterapia. Stosuje się u dzieci, gdy nasilenie objawów depresyjnych jest nieznaczne, a funkcjonowanie pacjenta niezaburzone. W pozostałych przypadkach konieczne jest włączenie leków, choć nadal budzi to kontrowersje. Farmakoterapię należy rozważyć, gdy nasilenie objawów utrudnia dziecku codzienne funkcjonowanie, a same oddziaływania terapeutyczne nie przynoszą zadowalających efektów. Stosowanie leków jest metodą uzupełniającą dla psychoterapii, a nie odwrotnie. Istnieją jednak sytuacje, gdy leczenie farmakologiczne jest konieczne. Należą do nich depresja o bardzo dużym nasileniu objawów, które uniemożliwiają rozpoczęcie oddziaływań terapeutycznych. W takiej sytuacji psychoterapię stosuje się po uzyskaniu za pomocą leków poprawy w stanie psychicznym dziecka. Może wystąpić też taka sytuacja jak depresja w przebiegu choroby afektywnej dwubiegunowej, co również wymaga włączenia farmakoterapii, oraz depresja z objawami psychotycznymi. Są również cechy leczenia farmakologicznego depresji, czyli lek należy stosować codziennie, ponieważ aby działał, konieczne jest jego stałe stężenie we krwi. Pierwszych korzystnych efektów leczenia należy spodziewać się po około 4 do 6 tygodni, a czasem nawet po dłuższym okresie systematycznego stosowania leków. W trakcie pierwszych dni, czasem tygodni stosowania leku mogą wystąpić objawy niepożądane lub przejściowe pogorszenie stanu psychicznego, np. nasilenie niepokoju, drażliwość, zaburzenia snu. I nawet gdy stan psychiczny dziecka i jego funkcjonowanie ulegną poprawie, należy kontynuować stosowanie leku w celu podtrzymania tego efektu. Wszelkie decyzje dotyczące stosowania leku, np. zmiana dawki, przerwanie leczenia, należy podejmować wspólnie z lekarzem prowadzącym i stosować się do jego zaleceń. Dobrze jest zawczasu ustalić z lekarzem prowadzącym, jak postępować w przypadku wystąpienia działań niepożądanych. Należy również pamiętać, że leki przeciwdepresyjne nie uzależniają. Nie powinno się jednak nagle przerywać leczenia, lecz stopniowo zmniejszać dawkę ze względu na możliwość wystąpienia objawów odstawiennych.
Najczęściej stosowanymi u dzieci i młodzieży lekami przeciwdepresyjnymi są leki z grupy inhibitorów zwrotnego wychwytu serotoniny, często określane skrótem SSRI. Są one stosunkowo dobrze tolerowane, a działania niepożądane, najczęściej nudności, bóle brzucha, biegunka, ból głowy, zaburzenia snu lub senność, suchość w ustach, są zwykle niezbyt nasilone i ustępują po kilku, kilkunastu dniach leczenia. W badaniach z zastosowaniem fluoksetyny w dawce 20 mg na dzień wykazano, iż wydaje się ona być dobrze tolerowana i skuteczna w leczeniu ostrych zaburzeń depresyjnych dzieci i młodzieży w warunkach ambulatoryjnych. Jest jedynym lekiem przeciwdepresyjnym, który wykazał skuteczność w dwóch kontrolowanych, randomizowanych badaniach z zastosowaniem placebo. Przeprowadzono również badania z zastosowaniem escitalopramu i paroksetyny, które okazały się lekami skutecznymi i dobrze tolerowanymi przez młodzież. W umiarkowanej i ciężkiej depresji młodzieży z dobrym efektem w połączeniu z psychoterapią stosowane także były leki przeciwdepresyjne, takie jak bupropion, sertralina i wenlafaksyna. Ze względu na większe ryzyko działań niepożądanych, leki przeciwdepresyjne starszej generacji stosuje się znacznie rzadziej. W przypadku stosowania trójpierścieniowych leków przeciwdepresyjnych należy systematycznie monitorować EKG oraz stężenie leku we krwi. W ramach podsumowania wyszczególniłem kilka punktów prezentacji, które w mojej ocenie są warte zapamiętania. Depresja występująca w okresie rozwojowym niesie za sobą wiele negatywnych skutków w funkcjonowaniu rodzinnym, społecznym oraz szkolnym. Jak donoszą autorzy w wynikach badań, wystąpienie depresji u dzieci i młodzieży staje się predyktorem wystąpienia w późniejszym życiu tego zaburzenia. Depresja w okresie młodzieńczym zwiększa ryzyko samobójstwa, nadużywania substancji psychoaktywnych, ryzyko gorszego funkcjonowania w pracy czy trwałych trudności interpersonalnych w wieku dorosłym. Aktualnie poczynione zostały znaczne postępy w poszerzaniu wiedzy na temat depresji u dzieci i młodzieży, ale konieczne są dalsze badania celem zrozumienia jej patogenezy, przebiegu i związku z zaburzeniami psychicznymi wieku dorosłego. Bardzo ważne wydają się badania dotyczące stosowania farmakoterapii, oceniające jej skuteczność, tolerancję leków, a w szczególności efekty długoterminowej farmakoterapii u tej grupy pacjentów.